Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Irek i w dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać aplikację, dzięki której można naprawdę łatwo i szybko obrobić sobie zdjęcia na telefonie. Jest to też pierwszy z całej serii filmów, w której będę pokazywał Wam aplikacje, których można używać do obrabiania zdjęć, filmów, no i w ogóle dla rzeczy kreatywnych. Tak więc zaczynamy już, przygotujcie swoje smartfony, bo lecimy z tematem. Jesteśmy już w programie Snapseed i teraz otwieramy nasze zdjęcie. W tym momencie widzicie takie coś i co teraz można zrobić? Przede wszystkim, jeżeli chcecie iść na skróty, to można użyć gotowych styli, których jest tutaj cała masa i wykorzystując je można już sobie stworzyć jakąś ciekawą kompozycję. Ale my tego robić dzisiaj nie będziemy, bo tak robią tylko frajerzy. Więc wycofujemy się z tego i przechodzimy do narzędzi. Jak widzicie, jest ich tutaj cała masa i warto się nimi wszystkimi pobawić, natomiast ja dzisiaj przejdę przez te najważniejsze. Przede wszystkim najważniejsze z najważniejszych, czyli dostosuj. Tutaj możecie zmieniać jasność, kontrast, nasycenie, atmosferę, prześwietlenia, cienie i temperaturę zdjęcia. I zacznijmy sobie od samej góry. Czyli mnie tutaj troszeczkę wydaje się, że to zdjęcie jest za jasne, więc pozwolę sobie trochę ściemnić, przeciągam palcem w lewo lub w prawo, żeby zwiększać lub zmniejszać wartość wskaźnika. Ja tutaj zrobię na minus siedem i myślę, że to będzie ok. Teraz kontrast, na ten moment zostawiłbym tak jak jest, atmosfera i, i nasycenie. Nasycenie, no zobaczymy jak wyjdzie za chwilę, ale atmosfera. Jeżeli chcę tutaj wybić kolor do góry, to podciągnąłbym atmosferę do góry. Jak widzicie, jest ten efekt już dużo, dużo lepszy. Natomiast jakbym pociągnął w dół, to by mi wyszło zdjęcie bardzo, bardzo mroczne. Więc pociągniemy atmosferę mniej więcej gdzieś tutaj na sześćdziesiąt i już to wygląda dobrze. Oczywiście tutaj zawsze trzeba sobie dbać o to, żeby na oko to nam dobrze wyglądało. Fajnie, że tło jest jasne przy okazji tej aplikacji, bo wtedy bardzo nam się kolory dopasowują do tego, co widzimy na Instagramie, bo jeżeli byście mieli czarne tło w tej aplikacji, no to już to, co widzicie na Instagramie, wyglądałoby troszeczkę inaczej, bo jednak tło zmienia sposób, w jaki postrzegamy dane kolory. Ok, już teraz widzę, że mogę cofnąć się do kontrastu i zrobić ten obrazek mniej kontrastowy, bo jednak wychodzi takie za dramatyczne to dla mnie. Przejdźmy teraz do prześwietleń. Prześwietlenia zawsze dobrze jest sobie trochę zredukować, bo wtedy wychodzi Wam ładne niebo, wychodzą Wam wszystkie kolory, które wcześniej były ukryte pod tymi czarnymi barwami, ciemnymi barwami.
Ok, czy coś jeszcze? Temperatura. Skoro to był deszczowy poranek, no właśnie deszczowy wieczór, to koniecznie tutaj trzeba zrobić temperaturę bardziej zimną, ale tylko odrobinkę, minus trzy myślę, że tutaj będzie starczyć. No i w tym momencie ja uważam, że jest ok, więc zatwierdzam sobie wszystko. Jeżeli chciałem zobaczyć, jak to wygląda przed i po, to wystarczy, przytrzymam palcem na ekranie i już mam tę pierwszą wersję zdjęcia, zanim jakiekolwiek obróbki tutaj weszły w życie. Dobra, mamy podstawowe zrobione rzeczy, czyli teraz bawimy się dalej. Znowu otwieramy sobie nasze narzędzia i teraz przejdźmy do szczegółów. W szczegółach najczęściej będziecie używać wyostrzenia, bo wiadomo, że chcemy, żeby nasze zdjęcia były ostre, ale nie należy przesadzać, bo możecie po prostu mieć sztuczne zdjęcie. Więc ja tutaj z wartości zero wychodzę sobie gdzieś tak do dwadzieścia pięć i według mnie to jest ok, bo nie jest to ani za mocno, ani za słabo. Zatwierdzam znowu i przechodzę do kolejnego narzędzia, do krzywych. Działa to na tej samej zasadzie co w Photoshopie, czyli macie krzywą R G B oraz jedną wspólną. Więc macie kolor czerwony, zielony, niebieski oraz właśnie, jak wspomniałem, wspólny R G B oraz luminację. Zaczynamy oczywiście od wyboru R G B, czyli zmniejszymy sobie, zrobimy sobie mocniejsze ciemne kolory, a podciągniemy do góry jasności. Tylko trochę i już według mnie to wygląda tutaj lepiej. Teraz przechodzimy do innych kolorów. Ja bym chciał tutaj zmienić tylko niebieski, dodać więcej niebieskiego w ciemnościach, więc u dołu mamy ciemne kolory, u góry mamy jasności. Więc podciągam troszkę niebieski i obniżam tutaj, żeby nie wychodziło ponad krzywą bazową, jeśli chodzi o światłości, zatwierdzam. I znowu przed i po widzimy, że wygląda to coraz lepiej. Jeżeli byście patrzyli na to zdjęcie z bardzo bliska, widzielibyście, że jest ono troszeczkę krzywe, więc trzeba będzie to naprostować. I mam tutaj takie narzędzie, które nazywa się perspektywa, wystarczy, że je wybiorę oraz wybiorę tutaj spośród dostępnych opcji obrót. I teraz przeciągając z lewo w prawo mogę zmniejszyć lub zwiększyć krzywą, jaką tutaj mam. Więc ja odrobinkę to wyprostuję, przeciągając w prawo. Myślę, że jeszcze troszkę. O, jest idealnie. Dopasowuję wszystko oczywiście do linii siatki i zatwierdzam. Teraz zobaczmy, co dalej tutaj się jeszcze szykuje. Kolejną rzeczą, jaką chciałbym zrobić, jest znalezienie takiego punktu, który będzie centralny i dla mnie to jest dorożka oraz konie. Więc muszę tutaj jakoś podświetlić, żeby to lepiej wyglądało. Wybieram sobie więc opcję kolejną, czyli selektywnie. Pozwala mi to zrobić dowolny punkt w dowolnym miejscu. Dowolny punkt. Pozwala mi zrobić punkt w dowolnym miejscu i wybrać to, jak dużo będzie mieć tutaj tej maski, która będzie w danym punkcie działała, to znaczy jak duży obszar zostanie pokryty zmianą. Dobrze, wybrałem sobie tutaj moją dorożkę i teraz z opcji dostępnych mam jasność, kontrast, nasycenie oraz strukturę. Mnie interesuje jasność, więc podnoszę poziom jasności. Już widzimy, że zaczyna to wszystko pięknie podskakiwać. Teraz dodaję drugi punkt, tym razem na konie go nabierzemy i też jasność zwiększymy. Świetnie. Możemy troszeczkę zmniejszyć radius, czyli rozpiętość tego efektu, tak żeby dotykał tylko konia, już na przykład nie kamienicy. No i super. Kolejna rzecz, chciałbym, żeby po bokach było trochę cieni, ale nie chcę jeszcze korzystać z jakichś nowych, dziwnych opcji, więc po prostu dalej wybiorę punktowy wskaźnik i podciągniemy sobie kontrast właśnie w tych miejscach. Raz, dwa i zmniejszymy jasność. Powiedzmy, że tutaj wystarczy. Tutaj chciałbym, żeby jednak było jakoś troszeczkę jaśniej, bo tutaj mamy te nasze światło. Czyli jeden róg ciemny, drugi jasny i mnie to pasuje. Co jeszcze możemy tutaj zrobić w tym momencie? Myślę, że z najważniejszych rzeczy to tyle. Ewentualnie jeszcze możemy zrobić sobie winetowanie, czyli klasyczna winieta, ciemniej, mocniej, jaśniej i mniej. Więc ja już tutaj według mnie nie jest to tak bardzo potrzebne, więc zrobię tylko troszkę na poziomie około dziesięciu. Wystarczy. I być może jeszcze warto byłoby wspomnieć tutaj opcji rozmycia, z której ja w tym momencie wolałbym tak naprawdę nie korzystać, ale na potrzeby tego zrobimy. Macie dwie opcje rozmycia, czyli albo jedno w kołach, a drugie macie w pasach. Więc na ten moment wydaje mi się, że pasy są rozsądniejsze, mam bardziej taki tutaj pasmowy układ tego zdjęcia. Jeżeli chodzi o to narzędzie, to środkowy pas pokazuje, który element będzie w ogóle nierozmyty poza całą maską. Potem mamy przejście, czyli tak średnio rozmyte elementy i potem już finalny trzeci pasek to jest ten, który będzie najbardziej, najmocniej rozmyty. Więc w opcjach tutaj macie natężenie rozmycia, macie przejścia oraz natężenie winietowania. Winietowanie ściągniemy na dół, bo już mnie na tym nie zależy. Przejście możemy zrobić e, większe lub mniejsze. Ja bym chciał mieć to tak, żeby kamienica oraz niebo znajdowały się w tym przejściu mocno, czyli żeby nie były dotknięte w ogóle prawie e, żadnym rozmyciem, a żeby rozmyta była tylko ta dolna granica. Więc według mnie w tym momencie to wygląda ok. I teraz zmniejszam lub zwiększam sobie rozmycie. Ja tutaj zwiększę tak dość znacząco do połowy gdzieś i już myślę, że tutaj efekt jest dobrze widoczny. Zatwierdzam. No i jest ok. Czy coś jeszcze z tych opcji? Myślę, że w tym momencie nie. Możecie dawać również tekst, możecie tutaj, jeżeli macie jakieś zdjęcie portretowe, to bawić się tutaj opcją portretów, ewentualnie różnymi stylami, które tutaj dodatkowo się pojawiają. Jest też opcja naprawiania, z której warto skorzystać, jeżeli macie jakiś element, którego nie chcecie mieć i po prostu możecie go wtedy ładnie zamaskować i go tutaj nie będzie. Myślę, że na koniec warto nasze zdjęcie przyciąć, bo jednak dobrze było, żeby pasowało na Instagrama, czyli najpopularniejsza jest opcja cztery na pięć. Mamy oczywiście ich tutaj mnóstwo, ale ja tak jak mówię, wybiorę to cztery na pięć. Mogę sobie oczywiście wszystko przesunąć. Ja chciałem, żeby kamienica była jednak tym punktem zbiegu na zdjęciu, więc zatwierdzam sobie tę zmianę i już mam moje zdjęcie przycięte. Zobaczmy, jak to wyglądało przed. Zobaczmy, jak to wyglądało teraz. Jak widzicie, zmiana jest olbrzymia. I robiłem to dosłownie parę minut, około dziesięć minut, więc naprawdę można tutaj się tym narzędziem bawić i tak naprawdę jest to jedno z najlepszych, jeżeli chodzi o wszystkie dostępne narzędzia, dostępne aplikacje na rynku darmowe do obróbki zdjęć. No i słuchajcie, to w zasadzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że taki poradnik był dla Was przyjemny do oglądania i że chętnie przetestujecie taką aplikację. Napiszcie koniecznie, jakie inne darmowe aplikacje do obróbki zdjęć polecacie. No i chętnie oczywiście się zasugeruję Waszymi komentarzami i być może po prostu uwzględnię Wasze propozycje w kolejnym filmie z całej tej serii, o której już teraz na początku filmu mówiłem. Na sam koniec chciałem zaprosić Was na grupę, którą uruchomiłem na Facebooku. Na niej możecie pochwalić się nie tylko swoimi zdjęciami, filmami, całą masą rzeczy kreatywnych, które robicie, ale również zapytać o pomoc ludzi, którzy się tam znajdują. Więc jeżeli czegoś potrzebujecie, to zaglądnijcie tam, być może pomoc odpowiednią uzyskacie. Teraz poproszę Was o to, żebyście zostawili łapkę w górę pod filmem, jeżeli Wam się podobał, oraz subskrypcję, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych tego typu materiałów. Oczywiście one pojawią się już niebawem na kanale, tak więc do zobaczenia w nich. Na razie, cześć!
And every time I think about this, every time I think about this, I get so confused, it's you. And every time I think about this, every time I think about this, I don't know what to do.